Efektywność energetyczna budynku jest jednym z najważniejszych aspektów uwzględnianych podczas budowy nowych obiektów. Przynosi to wymierne korzyści zarówno środowisku, jak i użytkownikom budynków. Zmniejszanie zapotrzebowania na energię skutkuje niższymi kosztami eksploatacji, a użytkownikom podnosi komfort w trakcie przebywania w ich wnętrzu. Jednymi z najbardziej efektywnych energetycznie obiektów są budynki budowane w standardach niskoenergetycznym oraz pasywnym. Podstawowym parametrem określającym budynki pasywne jest ich roczne zapotrzebowanie na ciepło, które nie powinno wynosić więcej niż 15 kWh na metr kwadratowy rocznie, co odpowiada wartości energetycznej 1,5 litra oleju opałowego lub 2,7 metra sześciennego gazu albo 2,3 kg węgla kamiennego. Budynki te najczęściej kojarzą się z małymi domami jednorodzinnymi. Okazuje się jednak, że nawet w dużych budynkach jest możliwe do osiągnięcia tak niskie zapotrzebowanie na energię. Przykładem takiego dużego budynku spełniającego standardy budynku pasywnego jest budynek numer 8 w Parku Naukowo-Technologicznym Euro Centrum w Katowicach przy ulicy Ligockiej 103. Budynek ten został oddany do użytku w lutym 2014 roku. Jego powierzchnia użytkowa wynosi 7,5 tysiąca metrów kwadratowych. W tym znajdują się pomieszczenia biurowe, konferencyjne oraz laboratoria technologiczne. O tym, jak funkcjonuje ten nowoczesny obiekt, opowie nam dr Stanisław Grygierczyk.
Jedynym źródłem ciepła dla tego budynku są pompy ciepła i system stropów grzewczo-chłodzących, czyli my ogrzewamy i chłodzimy budynek za pomocą takiego płaszczyznowego ogrzewania, które jest zatopione w podłodze i w stropach. I to jest jedyny system grzania w tym budynku, czyli później to ciepło, które oddaje ten rdzeń betonowy, przekazując do powietrza i następnie przez wentylację mechaniczną rozprowadzane po budynku. Oczywiście wentylacja mechaniczna z odzyskiem ciepła na poziomie około 80%. Odzyskujemy ciepło do dogrzewania powietrza wentylacyjnego z kolei, które jest wprowadzane do budynku.
Pompy ciepła pracują w systemie kaskadowym. Do odbioru ciepła z dolnego źródła wykorzystują one wymienniki gruntowe pionowe umieszczone na głębokości 50 metrów.
Oprócz tego systemu grzewczo-chłodzącego, bo chłodzenie odbywa się w ten sam sposób. Okna tak zwane pasywne to są okna o współczynniku przenikania 0,7 dla całego okna. System osłon zewnętrznych, które mają chronić budynek przed przegrzewaniem się zainstalowane na wszystkich oknach z wyjątkiem ściany północnej. Żaluzje zewnętrzne, które w sposób automatyczny reagują na zmiany oświetlenia. Można też sterować tym ręcznie, czyli użytkownik nie jest zdany wyłącznie na automatykę. Kolejna rzecz, no to właśnie odnawialne źródła energii, które są wprowadzone, czyli ciepło z gruntu wykorzystywane przez pompy ciepła do dogrzewania i chłodzenia. Mamy słońce w postaci kolektory do podgrzewu ciepłej wody użytkowej, czyli 100% ciepłej wody użytkowej, która jest wykorzystywana w tym budynku, jest podgrzewana albo przez kolektory przez większą część roku lub dogrzewana przez pompy ciepła w miesiącach zimowych. I również ogniwa fotowoltaiczne, czyli taką elektrownię fotowoltaiczną na tym budynku, która w części zapewnia potrzeby, jeśli chodzi o energię elektryczną. Ta instalacja też ma charakter badawczy, ponieważ ten jej charakter badawczy przede wszystkim wynika z różnego sposobu montażu i miejsc montażu paneli, czyli mamy panele zamontowane na dachu w postaci stałej pod kątem 30 stopni. W rzędach jeszcze dodatkowo jest osłona z tyłu paneli po to, żeby się wytworzył taki tunel, którym przepływa powietrze, czyli mamy system chłodzenia zapewniony. Mamy w postaci też stałej na elewacji południowej w dwóch wersjach w przestrzeniach międzyokiennych pod kątem 30 stopni, natomiast na ścianie pionowej w wersji pionowej. No i w trzech systemach nadążnych przed budynkiem trackery dwuosiowe, które dostosowują swoje położenie do ruchu słońca w danym dniu roku. Jest to tak skonstruowane, że my dobrze wiemy, ile energii produkuje każda z tych części instalacji, więc możemy porównywać na przykład uzyski wynikające czy zmiany wynikające z różnego ułożenia względem słońca.
W budynku tym znajdują się również laboratoria, gdzie można badać wszystkie te technologie, w które jest wyposażony. Biurowiec ten to świetny obiekt do prowadzenia badań nad efektywnością energetyczną, ponieważ na jego przykładzie gromadzone są informacje, w jaki sposób działają różne technologie sprzyjające zmniejszeniu zużycia energii. Konstrukcja obiektu jest na tyle ciekawa, że w 2013 roku, jeszcze przed wybudowaniem i oddaniem do użytku, budynek ten wygrał w plebiscycie Green Building Program. Obiekty, takie jak budynek numer 8 w parku Eurocentrum, pokazują, w którą stronę rozwijają się technologie budownictwa i pozwalają nam jeszcze lepiej zrozumieć te technologie, aby w przyszłości budować jeszcze bardziej energooszczędne i przyjazne środowisku budynki.